Skąd ten pomysł, żeby walentynki spędzić na łyżwach?
Tu koleżanka zaproponowała.
Prawda?
Prawda.
Nie kłam.
Wiem, że mnie kochasz, no.
Tak po prostu. Dlaczego? Dlaczego to jest taki fajny pomysł? Walentynki na, wyż- na łyżwach. Nie mam pojęcia.
Ze swoim chłopakiem. No.
To był jego pomysł.
Do Madame Officer. Z okazji walentynek dużo zdrówka dla żony Brygitki od kochającego Grzegorza z Łapina.
To jego pomysł.
To jest mój pomysł. Nie, no tak pod gołym niebem, tylko szkoda, że nie ma gwiazd na tym niebie, no ale nic. Zobaczymy, co następne chwile pokażą.
Ale i tak jest romantycznie.
No, nawet fajnie.
Ważne, że razem.
No niestety trochę wprowadzamy niezdrową konkurencję, bowiem coraz chętniej pary przychodzą tu zamiast do kawiarni czy restauracji. No cóż ja mogę powiedzieć na to, może trochę spóźnione, ale życzenia wszystkiego najlepszego z okazji Świętego Walentego, którego szczęka znajduje się w Chełmie zaraz za rzeką Wisłą. E, Kochajcie się Państwo bez względu na święta, bo e, dobra i e, ciepła miłości nigdy jest dość.
Wiesz, że tak.
Pierwsze oświadczenie na tym lodowisku mamy za sobą.